To plan mam, żeby po Irlandii podróżować. To jest kobieta, ale to dopiero po ślubie. Dopiero po ślubie będziesz myślał o interesie, o praca, jaka praca. Dopiero. Po swojemu planu mam i fajnie tak na maksa, po swojemu, po swojemu, po swojemu jako mężczyzna, po swojemu, nie stawiając jakaś Izabel pojebać coś tam, tylko ja wiem jak. I voila. I podróże po Irlandii i mogę faktycznie wtedy promować turystykę. Bo tak też o tym myślałem wtedy w Irlandii, że mógłbym promować miejsca turystyczne, tylko wtedy zatrudnić się w jakimś miejscu u Irlandczyków, w jakimś którymś biurze, pokazać portfolio, to co potrafię przedstawić, kim jestem, od Jana Pawła II, co bym mógł robić, pokazywać z kamera, różne miejsca, też fajna promocja. I wtedy jakaś strona internetowa, do agencja specjalna turystyczna miejsca, ale tak od siebie specjalnie, że to, no, co będzie nagrane, to nie można powiedzieć teraz, bo to nigdy się nie powie. Coś to modlitwa w kościele i taka ta prawdziwa aura, to żywe wśród ludzi, pokazania to takie, dla tych nie tam duplo, że wszystko rozpierducha czy byle co, tylko takie to wielkie wow, takie to takie zacne sprzed wielu, wielu lat, co w Irlandii było, się odczuwało. A to good idea for me. Thank you very much. Muszę zobaczyć, co ja podróż chciał, ale to dobra idea, bo ja będę podróżował tak przy okazji. Mógłbym przy tym też z niektórych nagrań, nie pod naciskiem, że to tam, kochanie, tu, tam musimy zarobić coś, tylko tak przy okazji. Tak, coś zobaczy. Może będą chcieli. Jak nie, to nie. Dla siebie, najważniejsze dla siebie, a praca to już Jan Paweł II. Teraz gdzieś zejść na Paweł II i zamodlę się w kościele, się zobaczy, wspólnota podpowie. Może spotkanie dla starszych, exercisy, takie jak tam też prowadzili z tubą muzyczną, bo to jest też good idea, co była ćwiczenia, rozgrzewka, byle wśród ludzi, no jak dobry człowiek od John Paula, jeszcze wielkie wow show, że inspira i cool vibesy, to wielkie wow, wtedy zarobek, cool. Od ludzi po tyle euro, co trzeba, można podejść do trenera, zapytać, ile zarabia, ile bierze od człowieka. Na internecie zobaczcie najlepiej, jeszcze szybciej, no ile biorą kto co za coś takiego, ja potem pokazuję się, promuję wśród ludzi stada tego, przyjdzie więcej, to jeszcze fajnie, lepiej. Zacnie, czyli nie na gwałta, zacnie. Konrad Bizon 8312180 074. Alright.